Wyjąć fotel, wymienić jeden element i wyregulować siedzisko, bo coś tam, jakieś hałasy z niego wydobywają się, jakieś dziwne dźwięki, więc trzeba będzie dobrać się tak naprawdę do jego konstrukcji. Tutaj widzieliście uszkodzenie tego jednego elementu i będę musiał tak naprawdę zdjąć gąbkę, dobrać się tam do szkieletu, zobaczyć, o co tam chodzi. Ja tego jeszcze nie wiem, będę musiał użyć głowy tutaj nie tylko do tego, żeby była przyczepiona na szyi, ale też i do myślenia i coś tam wymyślić, o co tam chodzi w tym hałasowaniu. No i zobaczcie, tutaj poszycie w tym przypadku jest zaczepione na takich klipsach. Pościągałem je i tutaj widać, słychać w zasadzie, zobaczcie, usłyszcie, jak to tłucze. I tak naprawdę tutaj chwilę pomyślałem, zobaczyłem, o właśnie, mocowanie na dwóch śrubach, więc w ogóle całość chciałem odkręcić, ale zanim to zrobiłem, zobaczyłem, że jedna z nich jest niedokręcona i tak naprawdę to <laughs> banalna, banalna kwestia, ale trzeba było trochę popatrzeć, pomyśleć, o co tam chodziło. No i dokręcić tą śrubę, co spowodowało, że już hałas zniknął. No i zszyłem mój element, przeniosłem go oczywiście wcześniej. Zakładam moje klipsy w swoje oryginalne pozycje i tutaj jeden element, tak jak pan chciał, ma wymieniony. Zobaczcie, tutaj tak naprawdę w tym fotelu przydałoby się wymienić również ten pionowy, ale tutaj pan nie chciał tego robić, więc wymieniliśmy tylko siedzisko. No i zakładam, zobaczcie, od dołu zaczepy. Zostawiam ten fotel tak, jak go otrzymałem. Tutaj nawet jeszcze zaszywam dodatkowo ręcznie, żeby to wyglądało jeszcze lepiej, nic tam się nie majtało luzem, także wszystko jest poszywane elegancko. Zobaczcie, taka była dziura, a teraz fotel wygląda w następujący sposób. Także no, różnica jest dosyć duża. Tutaj na górze kłuje trochę to w oko jeszcze, ten bok prawy, ale tymczasem wrzucam mój fotel do tego FJ Cruisera, wpinam kostki, elektroniki jest tutaj mało, to jest 2000 bodajże 8 rok i przykręcam śruby. Fotel jest zamontowany.